Zastanawialiście się kiedyś, ile zwierząt w Polsce jest bezdomnych? Obecnie liczba ta sięga dziewięćdziesięciu tysięcy. W dwa tysiące dziewiętnastym roku do schronisk trafiło siedemdziesiąt trzy tysiące psów. Wraz z kotami w schroniskach przebywa około stu pięćdziesięciu tysięcy zwierząt. Bardzo trudno jest znaleźć domy tak dużej liczbie szczeniaków i kociaków, a co dopiero ich psim i kocim rodzicom. Co ty możesz zrobić, żeby zapobiegać bezdomności zwierząt? Przede wszystkim nie rozmnażaj niepotrzebnie swoich pupili. Maluchów w ciągu roku może pojawić się nawet kilkanaście u jednego zwierzęcia. Te historie kończą się porzuceniami w schroniskach, w lasach, na ulicach. Nawet jeśli znajdziesz dobre domy dla zwierząt, nie ma pewności, że kiedyś z przyczyn losowych nie znajdą się w schronisku. Przemyśl to. Zadbaj o sterylizację i kastrację. Pamiętaj, że nawet domowy pies na smyczy może się z niej zerwać i uciec, a nasz kot wymknąć się przez niezabezpieczone okno. Co zrobić, by jak najszybciej znaleźć swoją zgubę? Tu z pomocą przychodzi chip wszczepiany zwierzęciu. Pamiętaj, że sam chip nie działa jak G P S. Koniecznie zarejestruj go w bazie danych. Gdy twój pies lub kot się zgubi, nie czekaj. Działaj. Przede wszystkim sprawdź okoliczne schroniska. Zgłoś zaginięcie straży miejskiej, policji lub w urzędzie miasta czy gminy. Dodaj ogłoszenia na grupach facebookowych i fundacjach. Rozwieź własne ogłoszenia. Przed tobą ostatnia nasza rada. Możesz pomóc zwierzętom bezdomnym, zostając wolontariuszem, szukać im domów, publikując informacje i zdjęcia w mediach społecznościowych. Nie kupuj, a adoptuj. Zwierzę, które uratujesz, to najwierniejszy przyjaciel oddany do końca życia. Zyskasz więcej niż sam dajesz. Pamiętaj, posiadanie zwierzęcia to nie chwilowa zachcianka. To nie jest prezent, który można oddać. To odpowiedzialna decyzja na wiele lat waszego wspólnego życia. Stwórzmy zwierzętom lepszy świat.